Okej, witam. Co jest grane? Dzisiaj jest piątek. Co było? Snap sprzedałem, zarobiłem parę tam złotych, niedużo. Teraz co ja mam, to mam GoPro, mam także Y P F, Q I, W I i mam Zynę, Zynę Farmaceutyk. To jest taka stack, która po prostu ona, yy, myślę, że ona tak będzie shortowana tak samo jak, jak, jak te inne staki. E, co tutaj zaraz e, Wam pokażę, bo tutaj nie widzicie, tutaj mam swoje, swoje konta, mam trzy konta w jednym koncie, tu mam stack, e, który, który po prostu skanuje staki. Dzisiaj za bardzo tego nie używam, bo jestem skoncentrowany na paru stakach. E, tutaj jestem ja oczywiście i tutaj mam swoje te staki, to jest dwanaście, które obserwuję, które wybrałem. E, co się dzieje? Zaraz Wam pokażę. Tutaj widzicie sześć staków. Ok, i to są staki tutaj, to mamy tak, A C B, A C B oczywiście nie mogę shortować, bo to jest e, marihuana stocks, jest trudno shortować na, na, na innych traderach, także e, nie shortuję. Marihuana stock, e, F C A U to jest Fiat Chrysler, to osiem też trochę poszła do góry, teraz zaczyna spadać. Też taka dziwna ta stack, ona tak chodzi, jak tutaj zoom zrobicie, to ona tak chodzi takimi jakby zygzakami, nie? O, raz i dwa i trzy i to takie też. E, Kronos to tam Kronos, e, Zynę. No oczywiście Zynę zarobione mam już sześćdziesiąt dolarów. E, kupiłem je, zaraz tu zobaczycie, kupiłem je tutaj na samej górze. Ona poszła w dół tyle, co jest grane, ona strasznie w górę poszła. Widzicie, jak ona w górę poszła? Także ona teraz prawdopodobnie spadnie, zarobię na niej ze dwieście dolarów. Też mam ustawiony pułap, w razie czego jakby szła w górę, to, to, to ona automatycznie będzie sprzedana. Czyli o tą się nie martwię, tak. Co dalej? Dalej już Wam mówię.
Shit. Czemu to kupiło tylko sto? Mnie to denerwuje. dwadzieścia siedem na piętnaście, czyli <laughs> piętnaście dolarów zarobiłem, gdzie była stack już trzydzieści do dołu, ale co się stało po prostu. Mm, nieraz w SureTrader jest tak, że on, że ten jednak on trochę źle, źle, źle po prostu łapie to wszystko, nie? I nieraz się pomylisz i jest, jest po prostu zamiast dwustu, trzystu stacks sprzedaje sto. O co chodzi? O to chodzi, że ja tutaj mam też swój, na swoich kontach mam inny komputer, także mam trzy komputery tutaj. Jeden jest na screenowanie, drugi jest na, na tradowanie moich stacks, a trzeci jest na, na staki patrzenie. Także trzy komputery, ponieważ chcę szybciej, szybciej po prostu szybciej tradować, czyli nie mogę mieć tego samego na jednym i drugim, bo wtedy nie za bardzo to wszystko będzie mi wychodzić. GoPro. GoPro idzie trochę w górę. No zobaczymy, jak on pójdzie w górę, czy nie pójdzie. GoPro nie mam za bardzo tu go ustawionego. Co tu dalej jeszcze? A, jeszcze wam pokażę te staki tutaj. To są staki. Tu mam GoPro, który też mam kupiony. Ja widzę, że on też nie idzie w górę. Puszek, shut up! On do pięćdziesięciu dwóch weeks high doszedł, także nie miał za bardzo dobrych e, też e, earnings. Czy on pójdzie w górę? Jeżeli pójdzie w górę, to on przekroczy to i wtedy, wtedy będzie szedł jeszcze w górę, ale nie sądzę, bo on się za bardzo tutaj też podniósł. Nie wiem, zobaczycie teraz z bliska, mogę wam pokazać. W sumie. No tutaj się podniósł tak, że on teraz już powinien spaść. To nie jest to, że on będzie jeszcze szedł do góry. No ale jeszcze się możemy zobaczyć, nie? Co on dokładnie,
Ma, da, da, da,
co on dokładnie zamierza.
da, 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 da,
Co, kochanie? Już idziemy, już. Co dalej, to jest...
chodź się
Co dalej, to trzeba będzie teraz, o, ta będzie spadać, tak samo ciekawe, czy ta będzie spadać. Snap trochę spadł, ale zobaczymy, czy on będzie spadał. Ok, czyli co się stało? No, y, od razu mi stop loss wyskoczył na GoPro, czyli GoPro y, zamiast spadać poszło w górę, także automatycznie mi sprzedało. Straciłem na GoPro dwadzieścia dolarów. Eee, no jest ok. Powinno dojść do tej tutaj linii, jeżeli to jest taki jego, mm, jak widzicie tutaj e,
Gdzie jest kotek? Gdzie jest kotek? Gdzie może być kot?
na zewnątrz, zobacz kochanie, tu jest jego górny pułap, nie?
Nie ma.
Także, ale on nie idzie tak bardzo. Znaczy, może jeszcze się wybić, jeszcze dzień jest e, długi, także,
Ej, gdzie jest mój smoczek? Gdzie jest mój smoczek? Gdzie jest mój smoczek?
a tu jest moja kochana córeczka, która przeszkadzać lubi, tak?
Tata.
Lubisz przeszkadzać tacie?
Ej, tak.
No właśnie. Czemu tak robisz? Nie można tak robić. Tata próbuje tutaj pieniążki zarabiać, a ty gadasz, gadasz.
Musisz mi dać.
Smoczek, a co idzie spać, to weź zobacz.
Ej, daj się.
Ja myślę, że smoczek jest w pokoju.
Tata.
Idź zobacz. Idź zobacz, idź zobacz.
Nie jest.
Także e, na to wygląda, że o, widzicie, teraz e, już wam pokazuję, co się stało. Teraz on spadł. On spadł kawałek, ale on się cały czas trzyma tej e, dwudziestki M A, M A. Także on automatycznie, jeżeli on nie przekroczy, to on będzie, będzie po prostu szedł w górę, nie? Szedł w górę albo szedł po linii, whatever. To mnie tylko interesuje, jak ona spadnie teraz GoPro, no bo tak jak mówię, GoPro doszedł do pięćdziesięciu dwóch week high, nie? Czyli tutaj. I teraz jeżeli on tego nie przekroczy, tylko się cofnął, on powinien spadać. Oni próbują jeszcze, może on chciał będzie się wybić. Jeżeli by się wybił, no to automatycznie idzie gdzieś tutaj do tej ośmiu, dziewięciu dolarów, czyli dolara więcej, nie?
Nie ma go. Tatusiu, nie mam małego, małego smocia na łóżku nie ma.
Dolara więcej będzie można zarobić.
To taki malutki smoczek.
Tak.
I daj mi malutki.
Już tata idzie. Ok, także to... Także te wszystkie staki na razie Snap, jak widzicie, on tutaj troszkę chce iść do góry. Zobaczymy, czy on pójdzie. Ja go dzisiaj już nie kupię, bo ja nie mogę, bo nie mam trading days, nie chcę sobie zablokować konta. Skupię się na Zynę. Zynę, jeżeli ono wyjdzie trochę w górę, to jeszcze je dokupię, bo dzisiaj jak je kupiłem, to jeszcze mogę dokupić, wtedy ono nie będzie jako jeden trading day. Zobaczymy, co się stanie z tym. Także na razie patrzymy, co się dzieje z tym wszystkim. E, jeszcze Wam Zynę pokażę. Właśnie Zynę, tu jest Zynę. Ono też tutaj ma Czy ono, ono się przebije przez ten i pójdzie w górę? No zobaczymy. Będziemy obserwowali. Ok, no to na dzisiaj tyle. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. E, mam nadzieję, że, że to jakoś tam wyjdzie. No. Także widzimy się w poniedziałek. Miłego weekendu i, i zobaczymy. No zobaczymy, czy to będzie wszystko szło tak, jak ja chcę. No, mam nadzieję. Na razie, bał, ciao.